Witam Was w następnym odcinku serii Po prostu Magia. Dzisiaj jesteśmy na dworze i mamy specjalnego gościa. Przedstaw się.
Siema, jestem Kacper. No.
No. Pokażę Wam dzisiaj taką bardzo fajną sztuczkę z kartami. No, mam tutaj karty. Trochę tutaj pewnie nie widać, ale
Myślę, że
no, trochę nie widać po prostu, ale na początku będę kazał mu wybrać kartę, więc po prostu wybierz kartę ze środka. No. Ma kartę. Teraz ja włożę ją gdzieś do talii. Niech będzie na przykład tutaj. Może być tutaj?
może być.
Dobra. Wkładam ją do środka. I wezmę sobie tutaj jedną kartę. Jakby co to nie jest twoja karta, żeby nie było, że ją gdzieś wsadziłem.
No wow, wiem, nie, to nie jest moja karta, widzę.
To nie jest jego karta. O. Więc wsadzę ją tutaj. O, położę. Teraz ja sobie wybiorę jakąś kartę. O, niech będzie na przykład ta. O. I teraz zrobimy coś magicznego. Patrzcie. To jest moja karta, czwórka. Zobacz.
Czwórka karo.
No, moja karta. Włożę ją gdzieś tutaj do talii. Nie całą, o. I teraz zrobimy coś magicznego. Tam jest twoja karta i na 3, 4 pociągnij za nią. Czekaj, żeby to było widać, chodź. Bliżej, bliżej. Dobra. Na 3, 4, 3, 4. I zamieniła się w twoją kartę. Pokaż do kamery.
Tak, to jest dziesiąta, jest dziesiątka, ten, dziesiątka. Dziesiątka żołądź.
No. Dziesiątka żołądź. Więc to jest moja nowa sztuczka, której się nauczyłem. Oczywiście zapraszam Was do subowania, lajkowania i komentowania mojego kanału. Oczywiście zaraz Was pożegnam, tylko powiem Wam, że oczywiście jak pod tym filmikiem będzie 10 lajków, to w playliście bonusy zobaczycie rozwiązanie do tej sztuczki. Do zobaczenia.